Metal i drewno, siła i spryt, góry i lasy, plemię i klan. To są tylko jedne z niewielu asymetrycznych cech naszej dzisiejszej premiery, czyli Ironwood. Jest to strategiczna gra karciana od jednego do dwóch graczy, gdzie jedna strona wciela się właśnie w plemię puszczy, ma drewniane komponenty, musi przechytrzyć swojego przeciwnika i wyciągnąć potrzebne do zwycięstwa totemy właśnie z terenu swojego przeciwnika, czyli z gór. Natomiast po drugiej stronie mamy pancerny klan, który działa silnie, chodzi grupami, wydobywa kryształy dzięki wiertłu, stara się wejść w głowę właśnie plemionom puszczy, żeby wiedzieć, z której strony zaatakują, gdzie będzie ta zasadzka zorganizowana, żeby nie dać totemów właśnie drugiej frakcji, a samemu w międzyczasie budować fundamenty, kuźnię, zostać najpotężniejszym klanem i pozbyć się swojego rywala. Genialnie wykonana, asymetryczna gra strategiczna, w której właśnie jedna frakcja ma wszystkie swoje komponenty drewniane, czyli plemiona puszczy, natomiast pancerny klan wszystkie swoje komponenty ma metalowe, co daje niesamowity efekt na planszy. Prosta w zasadach, ale cała strategiczna moc tej gry jest w samej rozgrywce. A dzisiaj mamy właśnie premierę, więc szukajcie Ironwooda na półkach dobrych sklepów z grami planszowymi.